Żeby był pełny sukces, to musimy jeszcze jedną pracę pożyteczną wykonać, ok? Czy twoje ręce są gotowe do pracy, czy nie?
Jaką?
Czy twoje dłonie są gotowe do pracy, tak?
Tak.
To dobrze.
Tak.
Bo zaraz normalnie się najbardziej napracuję na świecie. Aż pęcherzy dostaniesz na dłoniach. Czujesz już, o co chodzi?
No.
Czyli jesteś już gotów na to.
Tak.
Ale wiesz, co to będzie, czy nie wiesz, co to będzie? Zgaduj, zgaduj. Jak myślisz, co się zaraz stanie?
Wypieprzymy się na zakręcie śmierci?
Nie, nie. Ale co mają do tego spracowane ręce? Ja mówię, że twoje ręce będą spracowane po tym, co zrobimy. Czy ty już wiesz, co będziemy robić?
Nie wiem.
No to zgadnij, masz 3 strzały. Ale jak nie zgadnie, jak nie będziesz nawet...
Jak nie strzelę,
Jak nie strzelisz, to wysiadasz. I koniec przygody. No, 3 strzały.
będziemy ścinać las?
Nie, ścinanie lasu odpada. Coś, druga szansa jest dla ciebie.
Będę sobie kopał grób, a potem mnie tam wsadzisz.
Nie no, co ty, przecież ty jesteś moim tutaj tym kolegą, jakbym cię miał wziąć i wsadzić do grobu.
To jestem kolegą, a chcesz mnie wysadzić, tak? To bardzo miły z siebie kolega.
No dobra, no ale ja nie wiem, czy nie jesteś konfidentem. Jest trzecia szansa, pamiętaj. Jak będziesz to robił, to bardzo ci się ręce zmęczą, dłonie ci się zmęczą. Co to jest takiego, że cię dłonie męczą? Ręka chodzi. Masz ostatnią szansę, zastanów się. Możesz mieć nawet, no nie wiem. Myśl, myśl.
Myślę, myślę.
No, robisz to, jak to robisz, to męczą ci się dłonie.
Nie wiem. Jazda na rowerze?
To ci podpowiem, nie, no czekaj, bo ci jeszcze podpowiem, że będziesz musiał coś takiego okrągłego dotykać i to będzie miało taki meszek na sobie.
Nie wiem.
Jak myślisz? Musisz rękami coś robić, dotykać czegoś takiego, będziesz musiał, mało, będzie miało trochę włosków na sobie, będzie takie miękkie trochę, ale też trochę twarde. I aż ci się dłonie zmęczą. No, musisz, no to strzelaj, no jak nie wiesz, to strzelaj. Co ci przychodzi na myśl?
Obmacywanie po jajach?
<laughs> Kurwa, co ty jesteś pedałem, Michu? Na brzoskwinie jedziemy przecież.